Zdarzyło ci się kiedyś wstać rano i już od pierwszych minut czuć, że ten dzień będzie do niczego? Nie jesteś sam. Większość z nas rozpoczyna poranki na autopilocie, przechodzi przez codzienne rutyny, zapominając o własnym dobrostanie. Istnieją pewne poranne nawyki, które mogą zepsuć nastrój, odebrać energię i przygotować grunt pod nieproduktywny dzień. Naukowcy i eksperci mają wiele do powiedzenia na temat tego, jak najlepiej wykorzystać pierwsze sześćdziesiąt minut po przebudzeniu. W tym odcinku poznasz jedenaście porannych błędów, których zdecydowanie powinieneś unikać. Pamiętaj, to jak zaczynasz dzień, często decyduje o tym, jak się skończy. jeden. Wciskanie przycisku drzemki. Czasami budzik dzwoni, a ty po prostu nie jesteś gotowy na nowy dzień. Większość specjalistów od snu uważa, że powinieneś oprzeć się pokusie odkładania nieuniknionego o pięć czy dziesięć minut. Powód jest prosty. Kiedy wciskasz przycisk drzemki, możesz wejść w fazę snu, której prawdopodobnie nie dokończysz. W rezultacie obudzisz się zamroczony, a nie wypoczęty. Drugi powód ma więcej wspólnego z motywacją. Kiedy wciskasz drzemkę, mówisz swoim nadziejom i marzeniom, że mogą poczekać. Najlepszą rzeczą dla dobrze wykorzystanego dnia jest całkowite unikanie tej pokusy. Zamiast tego po prostu kładź się wcześniej, żeby się wystarczająco wyspać. Wstaniesz z łatwością i nie będziesz potrzebować jeszcze pięciu minut. dwa. Sprawdzanie telefonu. Większość z nas śpi ze smartfonem w zasięgu ręki, na przykład pod poduszką albo na szafce nocnej. Eksperci od dobrego samopoczucia zalecają jednak, żeby nie sięgać po telefon od razu po przebudzeniu. Lepiej dać sobie chwilę na obudzenie się i zebranie myśli. Czy to sprawdzanie maili, es em esów, czy mediów społecznościowych, nie sięgaj po telefon zaraz po otwarciu oczu. Może to wprowadzić cię w tryb paniki, zanim dzień się w ogóle zacznie. Twoja skrzynka mailowa i media społecznościowe z pewnością mogą poczekać kilka godzin. trzy. Leżenie skulonym w łóżku. Podczas snu dyski kręgosłupa wchłaniają płyny w ramach naturalnego procesu nawadniania. Powoduje to powiększanie się dysków, dlatego rano możesz być faktycznie o dwa centymetry wyższy. Jednak ten naturalny proces ogranicza również ruchomość kręgów i powoduje sztywnienie kręgosłupa. Zamiast więc leżeć w skulonej pozycji, zanim wstaniesz, delikatnie się rozciągnij. Nie tylko rozluźnisz kręgosłup i mięśnie, ale także zbudujesz pewność siebie na dobry początek dnia. Zgodnie z badaniami ludzie, którzy o poranku po prostu się przeciągają, są bardziej szczęśliwi. Z drugiej strony istnieją dowody, że ludzie budzący się w pozycji embrionalnej obudzą się znacznie bardziej zestresowani. Z fizycznego punktu widzenia naukowcy udowodnili, że rozciąganie się rano pomaga zwiększyć elastyczność, poprawić krążenie i złagodzić napięcie. cztery. Zapominanie o piciu wody.
Po przebudzeniu twoje ciało potrzebuje nawodnienia. W końcu, zakładając, że dobrze spałeś, spędziłeś siedem do ośmiu godzin bez wody. Picie wody nie tylko pomaga się obudzić, ale może też pobudzić metabolizm. Jeśli nie lubisz zwykłej wody, możesz dodać trochę cytryny lub limonki, co pomaga też oczyścić wątrobę. Picie wody rano może również pomóc przy zaparciach, zapobiegać infekcjom dróg moczowych, wspomóc utratę wagi, wzmocnić układ odpornościowy, walczyć z nieświeżym oddechem i wzmocnić mózg. Eksperci sugerują jednak picie wody o temperaturze pokojowej, ponieważ zimna woda może być swego rodzaju szokiem dla organizmu i zapobiec działaniu wielu korzyści zdrowotnych. Zacznij więc dzień dużą szklanką wody. To jedna z najlepszych rzeczy, jakie możesz zrobić dla swojego ciała. pięć. Picie kawy od razu po przebudzeniu. Naukowcy odkryli, że twój organizm naturalnie produkuje największe ilości kortyzolu, hormonu regulującego energię, w ciągu pierwszej godziny po przebudzeniu, ze szczytem około pół godziny po obudzeniu. Kofeina może zakłócić naturalną produkcję kortyzolu. Jeśli masz czasami wrażenie, że bez porannej kawy nie możesz się dobudzić, już wiesz, skąd bierze się twój problem. Zanim sięgniesz po kawę, lepiej napij się ciepłej wody z cytryną i poczekaj godzinę lub dwie po przebudzeniu. sześć. Nieścielenie łóżka. Ludzie dzielą się na dwie grupy. Tych, którzy ścielą łóżka i tych, którzy uważają, że to zbędny wysiłek. Kto zauważy, jeśli nie pościelisz łóżka? Poza tym i tak wrócisz tam za kilka godzin i znów je rozścielisz. Co ciekawe, każda z tych grup uważa najczęściej, że ich sposób jest tym właściwym. Niektórzy twierdzą, że może być właściwie bardziej higienicznie zostawić łóżko niepościelone, ponieważ jest ono mniej przyjazne dla roztoczy. Większość ekspertów się z tym nie zgadza, ponieważ roztocza są wszędzie i raczej nie boją się pościeli w nieładzie. Zamiast tego sugerują pranie prześcieradeł co dwa tygodnie i regularne odkurzanie materaca. Ponadto wyrabianie dobrych nawyków, w tym ścielenie łóżka o poranku, wiąże się ze zwiększoną produktywnością przez resztę dnia. siedem. Szykowanie się w ciemności. Nie, nie chodzi tu o podejmowanie wątpliwych decyzji modowych podczas ubierania. Chodzi o to, że nasze zegary biologiczne są tak wrażliwe na światło, że poranne ogarnianie się w ciemności może wysyłać sygnał do twojego organizmu, że wciąż jest noc. To sprawi, że będziesz czuł się otępiały, a nie czujny, pełen energii i optymistycznie nastawiony do wszystkiego, co cię dziś czeka. osiem. Rezygnacja z ćwiczeń. Wszyscy wiemy, jak ważny dla naszego zdrowia i dobrego samopoczucia jest ruch. Wielu ekspertów twierdzi, że włączenie ćwiczeń do porannej rutyny wiąże się z ogromnymi korzyściami. Ćwicząc rano, wykonujesz trening, zanim inne obowiązki mogą wejść ci w drogę. Myślę, że wiele osób może się zgodzić, że gdy dzień się rozkręca, trudno jest znaleźć czas lub energię na aktywność fizyczną. dziewięć. Mycie zębów po śniadaniu.
Zdrowy rozsądek podpowiadałby, że mycie zębów po zjedzeniu śniadania to dobry pomysł, ponieważ usuwasz wszystkie resztki z posiłku. Nic bardziej mylnego. Mycie zębów zaraz po jedzeniu może wyrządzić znacznie więcej szkody niż pożytku. Szczególnie jeśli zjadłeś coś kwaśnego lub wypiłeś kawę. Gdy jesz, bakterie obecne w twojej jamie ustnej produkują enzymy niezbędne do wstępnego trawienia pokarmu. Sprawia to, że szkliwo zębów jest osłabione i są bardziej podatne na ścieranie. Warto więc myć zęby podczas porannej toalety jeszcze przed śniadaniem. Potem możesz użyć nici dentystycznej i przepłukać usta, żeby poczuć się świeżo i usunąć resztki jedzenia. A jeśli naprawdę nie możesz znieść pominięcia mycia po śniadaniu, zrób to pół godziny po posiłku. dziesięć. Gorący prysznic. Strumień gorącej wody na skórze to wspaniałe uczucie, ale może cię usypiać. Ciepło sygnalizuje twojemu układowi nerwowemu, że nadszedł czas na rozluźnienie mięśni i spowolnienie akcji serca. W rezultacie zaczynasz odczuwać senność. Jeśli chcesz poczuć się rzeźko, weź szybki, zimny prysznic. Bez wątpienia jest to nieprzyjemne, ale daje to sygnał do uwolnienia adrenaliny, pobudzając do działania. Co ciekawe, poprawia to też nastrój. Badania pokazują, że zimne prysznice mogą zalać organizm endorfinami. jedenaście. Oglądanie telewizji. Jeśli twoim pierwszym odruchem jest sięgnięcie po pilota, możesz chcieć to przemyśleć, szczególnie jeśli lubisz zaczynać dzień od wiadomości. To tylko hałas i głównie negatywne komunikaty. Bardzo niezdrowy sposób na rozpoczęcie dnia po spokojnej nocy. Zamiast tego postaraj się, aby poranki były ciche i spokojne tak długo, jak to możliwe. Pozwól sobie odpowiednio wejść w ten dzień. Oczywiście nie każdy poranek będzie idealny, ale jeśli włożysz trochę wysiłku w unikanie tych porannych błędów, możesz odkryć, że reszta dnia okaże się znacznie lepsza niż się spodziewałeś. Jak zaczynasz swój dzień? Czy popełniasz któryś z wymienionych błędów? Napisz w komentarzu „dobry początek dnia to podstawa”, jeśli uważasz, że te wskazówki mogą pomóc ci już od rana stawać się nieco lepszą osobą. Dzięki, że wysłuchałeś tego odcinka do końca. Do usłyszenia.